No, dzień dobry, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się naszą choinką. Na dzisiaj już ten, skończyliśmy z nią. Idziemy ją zrębkować. Dodatkowo wziąłem jeszcze yy, stare słupki drewniane, które leżały z tyłu. Także je też dzisiaj rozdrobnimy. Jedziemy do ciągniczka. Już stoi, się grzeje. I dodamy trochę zrębki do naszego kompostu. Yy, dodamy dzisiaj też trochę słomy starej. Yy, mam kilka balotów, gdzie one już się nie nadają do ścielenia. Także je też zrębkujemy. Weźmiemy tutaj, o, już stoi ciągnik. Wysypiemy tylko. No i tyle. Gasimy. Ładowarka nam posłuży jako statyw. No i dobra, wydajna maszyna, jak się ma takie pięki, nie? Kurde. Robi ładne cipsiki. Dobra, gasimy. Naprawdę fajną robotę robi.
Jak takie proste belki, to mega szybko to zjada. Kurde. Choinkę tak samo, moment. No. Także myślę, za rok, no za rok zrobimy taką akcję, myślę, że choinki będę przyjmował. Będzie można u mnie zostawić choinkę i sobie z choinek zrobimy zrębki. No, będzie tablica, przyjmę choinki, będzie można tutaj ten. Zobaczcie, jak mamy styczeń, a jakie zielone łąki są. Coś niesamowitego. No, jak na razie fajnie się prezentują. Zobaczymy, jak pogoda będzie na ten. Zobaczcie, fajne, fajne zrębki. No. No, ogólnie w tym roku będę trochę więcej tych zrębek robił. Także no, maszyna fajna jest. Zwłaszcza jak na takie, jakby wrzucać takie te. No. O, ma nożyki. O, to poszło naprawdę szybko. Nadzwyczaj szybko. Dobra, yy, jadę odczepić łyżkę. Przyczepiam, zaczepiam widły i w sumie zobaczę, czy to się da. Jak potrząsnę trochę. O, samo spada. Kurde. Jednak sznurek jeden został. Dobra, spróbujemy go złapać zaraz. No, od razu trochę rozbijemy tą słomę. A teraz tu... O, właśnie. No i dobra. W miarę się udało. <laughs> A, sorry. Pewnie za dużo nie widzieliście. O się lusterko... O, na lusterku was montuję. Lusterko się obróciło. Ale sznurki udało się wyłapać. Mamy wszystkie. Także będę robił w taki sposób.
No i dobra, jest już trochę ciemniej. Tutaj weźmiemy teraz, przemieszamy, przerzucimy po prostu łyżką, mieszając to wszystko razem. I ten. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać za kilka dni. Wsiadamy do ładowarki, przerzucamy na łyżkę. No ogólnie jeszcze co do kompostowania, to tak naprawdę yy, rzucając obornik i mieszając z ziemią, tak z, z wierzchnią warstwą, bo najgorzej to jest zrobić, rzucić obornik na dwadzieścia pięć centymetrów głęboko orkowo, bo tam jest, są warunki beztlenowe i tam ta reakcja nie zachodzi. Ale najlepiej mówię ten, no teraz przyspieszamy po prostu proces ten kompostowania, przez to jak rzucamy kompost na, na pole, nie potrzebuje on tyle wody, żeby się przetworzyć też, bo jak rzucamy obornik, no to obornik, żeby się przerobić, potrzebuje też sporą ilość, sporo ilości wody, a dzięki temu, że ten, że teraz kompostujemy, to yy, no nie, niepotrzeb, nie, niepotrzebnie tracimy wtedy wodę na wiosnę. Także to też jest duży plus tego kompostowania. No jeszcze trochę znowu trzeba będzie z obory kopać obornik. Znowu się narobiło tego złota. No to mi się jeden balot rozwalił, też będę musiał zaraz to pozbierać. Rzucę tutaj na ten obornik. Co tutaj jest? Też go muszę wywieźć. A szyba zaparowała. Dobra, zaczepiam łyżkę i to przerzucam i widzimy się zaraz. No a jutro, jutro może się wezmę za mieszanie tego szamba. Także, bo już się kożuszek zrobił, a stwierdziłem, no postanowiłem po prostu, że będę na bieżąco mieszać. Też może yy, jakościowo na yy, gnojowica zyska, jak ją będziemy regularnie napowietrzać. Także no nie wiem, no zobaczymy. Ogólnie fajny jest ten system taki napowietrzania, chociaż tam widziałem, bo tą Yy, nie wiem, czy oglądacie, ale Tom Pemberton, yy, angielski taki youtuber, yy, który też ma krowy, yy, miał taki napowietrzacz w szambie, ale ostatnio, ostatnio chyba widziałem, że go używał, ale tak nie wiem, czy jest z niego zadowolony. No, jeśli chodzi o gnojowicę, to nie wiem, czy się będę musiał yy, trochę jej pozbyć, w sensie zmagazynować gdzie indziej, bo nie wiem, czy mi starczy szamba do, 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 do marca. Także no, ale to jeszcze będziemy myśleć, jak już się będzie zbliżać do krytycznego. Także, no dobra. Biorę tutaj, przerzucam to parę razy, żeby się wymieszało ładnie i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i dobra, tak to wygląda na ten moment. Trochę przerzuciliśmy. Dwa razy podwalałem, poszłem w tamtą stronę i z powrotem. I tak to na ten moment wygląda. Ładnie paruje, także temperaturę trzyma jeszcze. Jutro z rana podrzucę raz i potem wieczorem jeszcze raz. Także no ogólnie teraz, bo mówicie, też mówicie, że dużo paliwa na to schodzi. Ogólnie dużo nie, bo teraz takie podrzucenie to jest chwila, moment. I tak myślę ten, no codziennie, codziennie podrzucam, tak nie wiem ile to schodzi, piętnaście minut? Nawet nie. Nie, nawet pięć minut w jedną stronę schodzi, także e, dużo czasu mnie to nie kosztuje, też e, dużo paliwa to też nie kosztuje, także no. Ja jestem mega zadowolony, jak to na razie wygląda. I no zobaczymy w marcu, jak to będzie wyglądało, bo to prawdopodobnie pójdzie, pójdzie na trawę. Jeszcze do końca nie wiem, ale, ale raczej tak. No prawdopodobnie ten, ten kompost pójdzie na tutaj nasze pastwiska. Także no teraz jeszcze trochę i będziemy znowu wykopywać. To myślę, że kolejne też już zacznę przerzucać, żeby, żeby na trawy było. I tyle. No, dobra. Na dzisiaj kończymy, widzimy się jutro. Dobra, mamy kolejny dzień. E, z rana już nagrywałem, no ale niestety e, muszę chyba nową kartę kupić, bo e, wczoraj e, kilka plików uszkodzonych było, a dzisiaj właśnie e, przed przerwą nagrywałem i ten, nakarmiłem, przerzuciłem obornik.
I co, miałem się po przerwie teraz zabierać za pryzmę. No i tam w czasie przerwy mówię, zrzucę pliki, zobaczę, jak wyglądają dzisiaj. No i nie ma plików. No, także tak to wygląda. Teraz się bierzemy za pryzmę, bo tam są dość dalekie zaległości. Niestety. Także zrzucę tą łyżkę, co miałem do przerzucenia obornika. Tu jeszcze muszę ogólnie ogarnąć ten plac, bo w następnym tygodniu będę miał gości z Francji. Konkretnie jeszcze nie wiem, z, czy z jakiejś firmy, czy co. Bo tak ten zapytanie dostałem od weterynarza tak naprawdę, czy, czy by nie mógł gości z Francji tutaj przyprowadzić, żeby pokazać gospodarstwo. Konkretnie nie wiem z jakiej, czy z dziedziny weterynarii, czy konkretnie nie wiem jaka to w... No ogólnie konkretów nie mam. Dostałem tylko taką krótką, krótkie zapytanie, czy bym mógł pokazać gospodarstwo. No zgodziłem się. No ale mówię, trzeba to trochę, trochę posprzątać, ogarnąć pryzmy, co najważniejsze. Także podczepiam łyżkę i już wam pokazuję ten mój niestety bałagan. O, aż wstyd wam to pokazywać. Tak to wygląda. Ściana ogólnie nie wygląda najgorzej. No bo tam wiadomo, przy brzegach trochę folii. I tu, no ale tam na górze to, to wygląda najgorzej. Już wam pokazuję. A w ogóle ile tej pryzmy zostało mi? Powiedzmy tak odtąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, no dziewiętnaście metrów. A tak to wygląda tu. Masakra. Mm.
Tak to jest, jak... To jest największy grzech karmiącego. Jeden raz popchnąć folię dalej łyżką z ładowarki. Najgorzej. Wtedy to już się tak to wszystko komplikuje. A tu no dobre, dobre pięć metrów po, popychałem to już dalej. Kurde. O. No nawet więcej. Zaraz zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, <laughs> osiem, dziewięć. No tak dziewięć, nie, w sumie nie. Tu. No takie sześć metrów. No, sześć metrów będzie. Wiem. Ale tak to jest, jak się przez długi czas gorzej czułem. Potem pogoda i tak to jest. Nic. Biorę się za to. Łyżką pociągnę siatkę. Najpierw opony pospadają i potem trzeba będzie trochę ręcznie porobić. Kurde! Dobra. Szczęście w nieszczęściu. Nic, biorę się do roboty. No i dobra, skończyłem. Mamy odkryte, trochę może nawet za dużo odkryłem, bo tak z trzy metry odkryłem. No ale e, starczy na jakiś czas chociaż. Jutro, jutro tylko te boki tutaj będę musiał poprawić, bo to ten nożykiem trzeba odciąć i będzie elegancko. Także no już ogólnie jesteśmy po dojeniu, bo przed dojeniem nie zdążyłem i trzeba było iść doić. Po dojeniu teraz wziąłem, bo folię jeszcze musiałem ściągnąć i trochę uprzątnąłem z przodu przy, do pryzmy. Także już jest wszystko ok. Trochę zaległości były, ale no, trzeba było się spiąć i, i to zrobić. No a na dzisiaj myślę, że to już będzie wszystko w tym odcinku, także wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego, cześć. Trzeba się tym w końcu zająć.